Szanowni Państwo, życzę Wam, aby te święta przyniosły Wam pokój oraz wzajemną życzliwość w rodzinnej atmosferze oraz stały się źródłem siły w zmaganiach z trudami codzienności. Zawsze święta wielkanocne niosą radość, ponieważ zwycięstwo nad śmiercią jest celem życia każdego z nas. Szanowni Państwo, te moje krótkie życzenia chciałbym zakończyć dość nietypowo. Chciałbym zachęcić Was do tego, żebyście pomogli wygrać ze śmiercią. Żebyście wpłacili na Fundację Małych Stópek, która pomaga kobietom zagrożonym aborcją, która pomaga im nie tylko w okresie ciąży, ale pomaga im również po urodzeniu dziecka, między innymi znaleźć zamieszkanie czy znaleźć później pracę. Jest to wspaniała fundacja, jest to wspaniała organizacja, którą szczególnie warto wesprzeć w tym okresie świąt wielkanocnych. I szanowni Państwo, zapraszam Was również za tydzień, 28 kwietnia, na organizowany właśnie przez Fundację Małych Stópek największy w Polsce Marsz dla Życia. Jeszcze raz, wesołych świąt, pozdrawiam Państwa i zachęcam do udostępniania tej zbiórki pieniędzy na Facebooku i oczywiście do wpłat. Pozdrawiam.